Tak, także alola moi co witajcie w kolejnym odcinku na kanale z nowej sagi, jaką jest Pokemon Brilliant Diamond. Tak, w końcu po... Ja sobie aż trochę ściszę grę. W końcu po jakimś miesiącu od premiery tej gry, w końcu ją dograłem, w końcu mam i Brilliant Diamond, i Shining Pearl i w końcu rozpocznę e, rozgrywkę w tej grze. E, tak, będzie ona prowadzona powiedzmy, że na przemian z Pokemon Sword, chociaż zobaczę, bo nie mam niestety ostatnio dużo czasu na nagrywanie, więc to jest taki mój pierwszy odcinek testowy, ja jeszcze w ogóle e, testuję sobie nowy program do nagrywania i teraz mam dylemat, bo e, w Shining Pearl gram e, postacią męską i mam Chimchara, a, a zastanawiałem się, czy by nie wziąć Dawn i wziąć Piplupa. Ale chyba polecę e, dokładnie tak samo, chociaż kurczę. Albo wziąć e, chłopaka i wziąć e, Turtwiga, no nie <laughs> wiem, nie wiem. E, powiem tak, na pewno bym nie chciał zbytnio Piplupa jako startera. Chimchara, no ja go bardzo lubię i go mam już w tym. Ale dobra, może wezmę Turtwiga i zrobię ten taki mem, że e, moja postać ma Turtwiga i przez to... O, przepraszam, uderzyłem w mikrofon. I przez to, że mam Turtwiga, to Dawn będzie miała swojego Piplupa. E tak, nazwiemy się... To jest teraz skrócona wersja. Tak, to jest moje imię. Tak, to jestem ja. Fajne imię, dziękuję. E, tak, to jest mój przyjaciel. E, jaką ma na imię? O, jest tutaj od razu Barry. Tak, bo to jest oryginalne imię tej postaci, on się nazywa Barry i takie imię mu damy. Tak, to jest e, imię mojego przyjaciela. No dobra, w porządku, także ruszaj w trójkę. Tak, twoja własna historia rozpoczyna się. Twoja podróż, w której poznasz wiele Pokemonów i ludzi.
No, odkryjesz wiele e, wspaniałych rzeczy i może dowiesz się czegoś o samym sobie. Teraz idź e, i wstąp do świata Pokemonów. To na razie takie moje luźne tłumaczenie. Zobaczę. E, grałem przez chwilę, ale doszedłem do pierwszej odznaki, jeszcze jej nie pokonałem, ale grałem sobie tak, żebym e, wiedział, jaki jest język w tej grze, czy on jest skomplikowany, czy nie, bo może nie będę musiał po prostu korzystać z... E, bo może nie będę musiał korzystać z tego tłumacza i tłumaczyć każdej rzeczy. E, chwila. E, wracając, bo muszę tutaj paru osobom podpisywać. Może nie będę musiał korzystać z tego tłumacza, jak to robię przy Pokemon Sword, żeby poznać nową fabułę. E, I zobaczę, jak to pójdzie, bo to jest w miarę prosty język. Ale na przykład tego już tak średnio bym przetłumaczył. I to oznacza, że pomimo najlepszych wysiłków zespołu eksplorującego, rzadkie dziwne ubarwienie, yy, ubarwienie Pokemona umknęło wykryciu. Podobno czerwony Galactus nie pojawił się nawet przelotnie w przygnębionej drużynie. No, to jest niestety ten minus tego tłumaczenia. No, to tam wyniki specjalnego raportu odnośnie szukania czerwonego Galactusa. To nie wiem, czy to nie jest nawiązane przypadkiem to yy, nie Sinnoh, to do, do Johto. No, telewizja, ne, ne, ne. Widzimy się w kolejnym tygodniu na tym samym kanale, w tym samym czasie. I tak rozpoczynamy naszą przygodę jako ludzik Chibi. Ja dalej twierdzę, że one są brzydkie, te ludziki. A tak, mamy naszą postać, która ma w ogóle takiego samego Nintendo Switcha jak ja. Tak. Jest najnowsza e, konsola to gier Nintendo Switch. Tak, to jest w ogóle taka ciekawostka, to dużo osób może o tym nie wiedzieć, ale z czasem e, tworzenia nowych gier Pokemon z tej głównej serii e, były, każda postać miała jakąś konsolę, bo jak ktoś pamięta, o ile ktoś pamięta, e, pierwszy odcinek z Pokemon Sword u mnie, to tam postać też miała Nintendo Switch e, obok siebie. I tak po prostu jest robione w tych grach, że co nowa mm, gra, to najnowsza konsola. Przez co w starszych odsłonach będzie Wii U, będzie GameCube, Wii i tak dalej, i tak dalej. To jest taka, to jest taka w sumie już tradycja, jeśli chodzi o Pokemony. Nie pamiętam, co było w pierwszej generacji, albo był to S N E S, albo N E S, ale nie pamiętam. E, ne, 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 to jakiś laptop, dobra, idziemy, nie będę przedłużał, bo nie ma co tutaj się bawić w przedłużanie. Nasza mamuśka tu ogląda jakieś pokazy Pokemonów. O, ba e, Barry był po ciebie. E, niedawno. Nie wiem, o co mu chodziło, ale powiedział, że to był jakiś nagły wypadek. Myślę, że no, nagle potrzebuje mnie. Myślę, że spróbuję tłumaczyć tak sam z siebie e, tą grę. Myślę, że to dobrze mi to pójdzie. E, ej, Sato, pamiętaj, nie idź do dużej trawy, e, dzikie Pokemony mogą ci zaatakować.
E, fajnie by było, jakbyś miał własnego Pokemona, no ale nie masz, więc... Jest takie pociśnięcie, nie masz Pokemona, więc... Sorry, ale nie pójdziesz tam. No i idziemy sobie. Nie będę gadał z N P C-ami, myślę, że to się mija z celem. Wiem, że czasami dają jakieś przedmioty czy coś, ale to nie ma większego sensu. O, jest i Barry. Uderzenie. Powiedzmy, że to jest uderzenie. Co to było? O, hej Sato. E, idę nad jezioro. Powinieneś iść ze mną, e, iść ze mną e, i być e, szybki. Chyba o to chodzi. Dobra, Sato. E, dam ci jeden milion tej pokemonowej Pokecoinsów. E, że się spóźnisz, że stawia chyba milion, że ja się spóźnię. O, zapomniałem o czymś. I się wraca do domu. Jest tu Bary, Bary, Bary. Jest y, mama Barry'ego. O, cześć Sato. E, szukasz Barry'ego? E, właśnie przed chwilą mm, wybiegł z domu, ale nagle się do niego wrócił. Po prostu nie może usi- usiąść na miejscu ten chłopak. Jestem ciekaw, jestem ciekawa, co z niego wyrośnie. Lepiej wezmę mój plecak i guidebook e, też. No, książeczkę z poradami, nie wiem. O, hej Sato. Idziemy nad jezioro, a będę za tobą czekał na drodze. Ja sobie przetłumaczę w sumie to ostatnie stanie, bo jestem tylko ciekaw. Ja mu mam chyba zapłacić dziesięć milionów, jak się spóźnię czy coś. Nie, mówię, ten mój program do tłumaczenia, co sobie poprawiałem, jest spoko. Jeśli chce się dowiedzieć jakiegoś trudnego słowa, ale czasami te stania, no jak ktoś ogląda Pokemon Sword, to wie, że te stania czasami naprawdę są tak głupio przetłumaczone, że to już głowa mała. Dlatego jak nie będę potrzebował, to nie będę z tego korzystał, jak będę mocno potrzebował, to z tego skorzystam. Ej, widziałeś nowy raport w telewizji, prawda? No wiesz, ten o czerwonym Gyaradosie i tajemnicy jakiejś fugi Pokemonów w jeziorze. Nie wiem, czy oni po prostu nie oglądali z Czoto tego reportażu, a myślę, że to jest u nich. E, to mi dało do myślenia. E, sprawdzę nasz lokal, nasze lokalne jezioro. E, sprawdzę, czy tam też są takie Pokemony. E, także to jest to, co idziemy teraz zrobić. E, idziemy znaleźć e, Pokemony takie jak ten Gyarados. A, no to w ogóle jest tak, że niektóre postacie będą za nami łasić. Jak to się baguje. A, jeszcze jedna rzecz. E, to jest chyba pierwsza e, gra z głównej serii Pokemonów, która nie jest robiona przez Game Freak, a przez inne studio, które zostało zlecone, żeby zrobiło to. Więc chociaż mam nadzieję, że Game Freak w tym czasie pracuje nad e, zrobieniem dziewiątej generacji dobrze.
E, w porządku. To jest droga na jezioro. Chodź, zna znajdźmy czerwonego Gyaradosa. Gyaradosa, Gyaradosa. E, co się dzieje? E, profesorze, po drugiej stronie też nie ma nic niezwykłego. Hmm. Musiałem się pomylić. Coś wydaje mi się być inne niż było wcześniej, ale... E, w porządku, jest już wystarczająco jakby rzeczy, które widzieliśmy nad jeziorem. E, Don, idziemy. Profesorze, e, profesorze, jak ci się podoba powrót do Sinnoh e, po czterech latach nieobecności? To musiało być ekscytujące. Jest jedna rzecz, jaką mogę powiedzieć. Jest wiele rzadkich Pokemonów w Sinnoh. E, ten region powinien... E, ten region powinien nam zaserwować się wiele wspaniałych rzeczy do naszych badań. E, przepraszam, pozwólcie nam przejść. Podajcie nam przejść, o. E, no, chciałem nas przepraszam, bo byliśmy na ich drodze. Co to było, ta dwójka? W sensie, o co im chodziło? O, Sato, spójrz na to. <laughs> Sato, spójrz na to. <laughs> Co to było? Eee, co? Nie iść do wysokiej trawy? Bez problemu, bez problemu. Nie będziemy tam długo... E, nie będziemy tam długo, więc e, dzikie Pokemony do nas nie przyjdą. E, to jest walizka. E, ten człowiek musiał... Ci ludzie musieli o tym zapomnieć. E, co z tym zrobimy? Nie możemy e, tego zwrócić. E, kto to był właściwie? E, ona powiedziała to nie... Słyszałem, że powiedziała profesor. Oh no, i nas atakują. O, Pokemony! Co się dzieje? No i mamy wybór. E, spójrz na te Pokebole. E, użyjmy ich do walki. Którego bierzesz? I właśnie, tutaj mamy e, Piplapa, tutaj mamy Chimchara, którego brałem, ale nie. Biorę Turtwiga ze względu na to, że no, średnio przepadam za tym Pokemonem, ale przyda mi się to pierwsze odznaki, z którą już przez Chimchara mam problem. E, poza tym Chimchara i tu uwaga też jest nowość, da się złapać startery na Chico. E, do tego to idziemy później, ale na razie ja sobie wezmę Turtwiga po to, żeby Don miała Piplapa, no bo Barry weźmie silniejszego od nas, czyli weźmie Chimchara. Dobra, biorę Turtwiga.
I walczymy! Oczywiście taka sama zasada jak w Pokemon Sword. E, walki z losowymi trenerami przyspieszam, no chyba że będę coś opowiadał, ale walki z literami z... E, z... Co? Czemu on ma w ogóle wodny atak? Nie rozumiem. E, walki z literami, walki z... Mm, rywalem będę po prostu puszczał normalnie, będę coś tam starał się opowiadać. Oh boy, pierwszy raz wziąłem Turtwiga, bo też w ogóle nie mówiłem tego, ale ja nigdy nie przeszedłem czwartej generacji. Kiedyś próbowałem grać w Platinum na emulatorze, ale koło drugiej odznaki się poddałem, e, więc to jest mój praktycznie pierwszy raz, kiedy przejdę, postaram się przejść e, w całości, e, nie, nie jeszcze w stu procentach wypełnienie całego Pokédexu i tak dalej, ale postaram się e, po prostu przejść całą czwartą generację na serii i też prywatnie oczywiście. Dobra. E, twój Turtwig był totalnie super. E, ale mój Chimchar e, też był niezły jak twój Pokemon, ale byli Pokemonami innych ludzi. Ale musieliśmy ich uszyć. uszyć. E, e, ci ludzie nie będą nas szli, co nie? No i przyszła Don. O, tu jest walizka. Profesor e, wpadłby w szał, gdyby ją zgubił. Gdybym ja ją zgubiła. O nie. Czy wy uszyliście Pokemonów, które się tutaj znajdowały? Uszyliście? Nie mogę. Co, co powie profesor? O, to nie wróży nic dobrego. Wezmę, so, e, wezmę teraz walizkę z sobą. Więc najlepsze, że nie wzięła od nas tych Pokemonów. Co to było? Nie wiem, co się dzieje za to, ale chodźmy już stąd. Mój Pokemon został ranny w tej bitwie. Jeśli zostajemy zaatakowani przez inne Pokemony, możemy mieć kłopoty. Idź przodem. Wiem, że musimy zwrócić te Pokemony. Ale chcę spędzić ze swoim jeszcze trochę czasu z tym małym gościem, gostkiem. No, czyli Barry po prostu już się to e, swojego Chimchara przywiązał. O, to jest profesor Gowan. E, o, to ci ludzie i ten stary dziadek. Hmm. Słyszałem od Don, e, że użyliście naszych Pokemonów. E, pozwólcie mi je sprawdzić. Hmm. Turtwig i Chimchar. Hmm. Widzę. E, to tak, to tak jest. E, Don, e, wracam do mojego laboratorium.
Okej, profesorze. E, Okej, profesorze, proszę czekać za mną. E, myślę, że powinniście e, przyjść do naszego laboratorium zaraz. Okej, do zobaczenia. No mówię, tłumaczenie nie jest aż takie złe. E, trudne. E, o co chodzi z tymi wariatami? E, znaczy, jeśli on jest zły, e, nie powinien krzyknąć na nas, e, czy coś w tym stylu? I nie chciał tych Pokemonów z powrotem? E, Sato, powinniśmy iść do domu. Co się stało, kochanie? Wow, nie mogę uwierzyć, że to ci się przytrafiło. Cieszę się z tego, że obydwoje wyszliście z tego bez szwanku, ty i, ty i Barry, już chciałem powiedzieć Gary. Eee, profesor, którego spotkaliście, eee, to profesor Gowan z Sandkiem, z miasteczka Sandkiem. Sandchem, sorry. Eee, Słyszałem, że prowadzi badanie, że wiele wie na temat badań Pokemonów. Słyszałem, że wiele, że jest znany ze swoich badań nad Pokemonami. Słyszałem też, że jest onieśmielający. E, za to myślę, że powinieneś odwiedzić Sandgem Town. Musisz wyjaśnić, dlaczego nie masz wyboru, ale że musiałeś użyć tego Pokemona. Nie bój się, myślę, że on zrozumie. A, Sato, załóż to. I dostałem buty do biegania. To że je dostaje się tak szybko, bo naprawdę to, że w, ta w dawnych generacjach nie było biegania, to jest po prostu... E, idź do Sandgem, e, do miasta Sandgem. E, to jest jak przygoda, co nie? Z tymi butami do biegania e, jesteś w stanie e, dobiec w dalekie miejsca szybciej. To ja. Czekaj, daj mi przeczytać tą instrukcję. Dobra, to jest czytanie po prostu, że no lewa gałka, żeby biec. E, widzisz, nie jest takie ciężkie. Nifty. Nie wiem, czy Nifty to jest ciężkie czy coś, ale dobra. No i teraz po prostu nasza postać jest w stanie e, szybciej się poruszać. Ja sobie zrobię parę rzeczy w ustawieniach. Po pierwsze, to szybka prędkość tego. Po drugie, typ tej ramki chcę sobie zmienić na jakiś ładniejszy. Powiedzmy na zielony? Ej, taki z tweakiem, żeby było, że... Od niego. O, albo taki Pokédex, niech będzie. Battle effect włączony, styl ten. E, send to box manual na razie, póki nie będę miał sześciu tych.
Chociaż nie, bo nie muszę mi wysłać do boksa, jeśli ten, dobra. Nie chcę dać imion, nie chcę używać czego skopu, bo nie gram. Automatyczne ten. To zostawię sobie tak jak jest. Zapisać, tak, zapisać. E, sprawdzę jeszcze mojego taktyka. Ja mam w ogóle jeszcze kod, bo zamawiałem edycję kolekcjonerską, tą Dual Pack, przez co mam też jeszcze e, kod na sto Pokeboli i ja nie wiem, kiedy mogę tego użyć, bo jestem no przy pierwszej odznace i jeszcze nie mogę. No ale dobra, idziemy sobie do tego Sandgem Town. Chciałem powiedzieć City. Aż czekaj, bo Town to było miasteczko, City to jest miasto, więc no nie wiem. Dajcie też znać, co sądzicie o tej ramce na dole. Mi się na razie podoba. Zobaczymy, jak to będzie. Także tackle. Ojej. Kurczę, cieszę się, mimo że dalej ta gra jest taka w sumie średniawka, bo widziałem recenzję plus no Pokemony, a ja nigdy nie uważałem, że gry Pokemon są jakieś wybitne. Przynajmniej poczekajmy to Legends Arceus, e, czy Legends Arceus. Na razie to no główna seria jest już przestarzała i to mocno, o ile mam sentyment do tych gier, lubię w nie grać, to uważam, że nie są one dobre. Też wiecie, niekoniecznie trzeba lubić grę, żeby... E, hmm, nie, jakby to uznać. Niekoniecznie muszę uważać grę za dobrą, żeby podobało mi się gameplay, bo na przykład moim zdaniem są gry, które są dużo, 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 dużo lepsze od e, głównych serii Pokemonów e, i nikt z, nie będę tego ukrywał. Raczej, no chyba że wyjdzie właśnie Le- Legend Arceus będzie po prostu aż tak dobre, że po prostu wszystkie inne gry, e, Pokemony przyćmią te wszystkie inne gry. Ale w ogóle, to mnie tak wkurza, że w tej grze jest Pokemony są schowane w trawie. Jak mnie to irytuje, to jest po prostu niepojęte. O, dobra, idziemy, bo ja chcę... Ty? A nie, dobra, on nie walczy. E, jest i Don. Don, Don? Chyba Don się czyta jej imię. O, tu jesteś. Chodź sam, e, proszę chodź ze mną, profesor czeka za nami. E, to jest e, nasze poke, e, pokemonowe laboratorium mm, badań. Chodźmy. Ty znowu przez te drzwi wybiega, no co? Chłopie. E, co? O, to ty Sato. E, ten stary gość e, nie jest przerażający tak bardzo, jak e, e, myślałem. O, nieważne. E, wychodzę stąd. E, do zobaczenia. Jaki on jest w ogóle zabiegany. E, wow, co to było? Twój przyjaciel... E, twój, przyja twój przyjaciel jest... E, wow, co to było? Twój przyjaciel jest naprawdę niecierpliwy. E, cóż, chodźmy do środka.
Kurde, ładnie są tutaj zrobione te odbicia na dole. Hmm. E, w końcu przyszedłeś, Sato, czyż nie? E, proszę pozwól mi zobaczyć swojego Pokemona. Hmm. Hmm. Widzę. E, ten Pokemon e, wydaje się być szczęśliwy. O, e, w porządku. E, dam ci Turtwiga jako prezent. E, teraz jest twój. E, czy chciałbyś go nazwać? Nie, nie chcę nazywać Turtwiga, ja zawsze zostawiam Pokemony tak jak są. Może kiedyś mi się to zmieni, nie wiem. E, twój przyjaciel Barry powiedział mi, co się stało nad jeziorem. E, słyszałem, e, że walczyliście e, i to był wasz pierwszy raz. I z tego co widzę, e, między tobą a, a tym Pokemonem rośnie więź. E, e, pomimo, że jesteście tak młodzi, coś w tym stylu. E, to jest powód, dla którego chcę ci dać Turtwiga. Albo powieścić Turtwiga tobie. Tak się cieszę, że jesteś e, tak miły dla Pokemonów. Gdybyś nie był, to... O, muszę... Nie mogę tego powiedzieć. No, że ona po prostu by była zła, gdybym nie był miły dla Pokemonów. E, dobra, przejdźmy do głównego tematu. Jest coś, co chciałbym, żebyś dla mnie zrobił. E, mam na imię Gowan i z, e, badam Pokemony. E, przede wszystkim chcę dokładnie wiedzieć, jakiego rodzaju Pokemonów żyją w regionie Sinnoh. E, w tym celu konieczne jest zebranie danych za pomocą Pokédexu. E, to jest to, co chciałbym, o co chciałbym cię zapytać. E, chcę ci powierzyć ten Pokédex. E, czy użyjesz go do zapisywania danych e, na temat wszystkich Pokemonów w Sinnoh dla mnie? Oczywiście. Dobra odpowiedź. E, dostałeś Pokédex. E, ten Pokédex to bardzo zaawansowane technologicznie urządzenie. Mm. Automatycznie rejestruje dane za każdym, e, na każ za każdym razem, e, kiedy napotkasz Pokemona. E, Sato, proszę, żebyś wszędzie jeździł i e, żebyś się świecił, żebyś no, wszędzie się przemieszczał, poruszał, jeździł e, i poznaj wszystkie rodzaje Pokemonów w tym regionie. W ogóle ciekawostka, Gowan to jest po angielsku jarzębina, bo też e, nazwy wszystkich, e, imiona wszystkich, czy tam bardziej nazwiska, e, wszystkich e, tych profesorów pochodzą od drzewa, przynajmniej w głównych grach. E, o, ja też mam jeden. Jeśli pójdziesz ścieżką e, dwieście jeden swoim Pokemonem, e, co czułeś? A, a kiedy szedłeś ścieżką swoim Pokemonem? E, żyję od sześćdziesięciu długich lat, e, nawet teraz e, przechodzi mnie dreszczyk emocji, gdy jestem z Pokemonem.
Teraz powinieneś wiedzieć, że jest ich niezliczona ilość Pokemonów na tym świecie. Oznacza to, że czeka na ciebie tyle samo dreszczyku emocji, e, co dla mnie. Teraz idź. Sato, twoja wspaniała przygoda rozpoczyna się teraz. E, Pokemon, którego użyłeś po raz pierwszy. E, Pokemon, którego użyłam po raz pierwszy, to Piplup. Gdybyś wybrał Piplupa w jeziorze, mielibyśmy teraz e, tego samego Pokemona. E, co nie ma znaczenia. E, wszystko jedno, e, jestem Ton. Mimo wszystko jestem Ton. E, pomagam też profesorowi e, dodawać strony do Pokédexu. E, więc w pewnym sensie jestem taka jak ty. E, właśnie trochę się wyprzedziłam to wszystko. Właściwie trochę cię wyprzedziłam to wszystko. E, z przyjemnością cię nauczę paru rzeczy. E, miło mi cię poznać, Sato. No, wychodzimy. Ile mam nagrania? Coś koło pół godziny. Dobra, <laughs> zakończę jeszcze tylko rozmowę z Son. Okej, Sato, będę pełniła rolę e, twojego mentora. E, mam trochę więcej doświadczenia niż ty jako trener i jako asystent profesora. Asystentka, przepraszam. E, chodź za mną. E, ten budynek z czerwonym dachem to Pokemon Centrum. Jest to miejsce, w którym możesz leczyć e, zranione Pokemony w walce. Możesz znaleźć Centrum Pokemon w każdym mieście. Ten budynek z niebieskim dachem nazywany jest Pokemon Ma Mar Mart. No, marketem Pokemonów. E, albo Pokemonowym marketem. E, to jest sklep, gdzie możesz kupić lub sprzedać różne medykamenty lub po prostu rzeczy. E, Za to, ponieważ jesteś początkującym trenerem, nie będziesz mógł kupić wielu rodzajów towarów. E, nie przejmuj się tym. O, właśnie. E, nie musisz poinformować o tym swojej rodziny, będziesz pomagać profesorowi Rowanowi e, w, z jego Pokédexem. E, być może będziesz musiał podróżować dość daleko, więc pomyśl, e, więc pomyśl, że powinieneś o tym komuś powiedzieć. Ale zanim pójdziesz, wyleczę twoje Pokemony w Pokemon Centrum. E, W ten sposób będzie to o wiele mniej straszne. Mm, Okej, na razie. Aha, że ja mam wyleczyć, bo no mogę, wracając do domu, spotkać się e, przeciwników. I także tak, na tym bym zakończył swój odcinek, pierwszy odcinek z Pokemon Brilliant Diamond. Zapiszę swój progres. A właśnie, jeszcze jedna zmiana. Pokemony nie mają teraz pixel artów, są takie zwykłe obrazki, także tak. Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić lajka oraz subskrybować kanału. Wpadajcie na inne filmy na tym oraz na drugim kanale, Discord, Instagram, Twitter, Twitch, wszystko macie w opisie, także trzymajcie się, na razie i cześć. No i napiszcie koniecznie w komentarzach, jak wam się podoba ta seria i czy jesteście na nią zajarani. Także trzymajcie się, na razie i no i cześć!
You too.